Witajcie kochani, z tej strony Maciek, to jest kanał Nowa Era Lego i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zanim zaczniemy, chciałem tylko powiedzieć, że sponsorem i partnerem dzisiejszego odcinka jest sklep Galileo. Dobrze się składa. Jeżeli jesteście w okolicach Łodzi bądź mieszkacie w Łodzi, to zapraszam do outletu Ptak. Tam znajduje się ten sklep i ten zestaw oraz wiele innych możecie tam sobie zakupić. Dobra, przejdźmy do meritum, czyli Lego Eternals, Lego Marvel, kolejna produkcja spod szyldu Marvela, dla mnie zupełnie nieznana. <laughs> Nie byłem w kinie, nie widziałem filmu, więc troszeczkę tak w ciemno, ale postaram się ogarnąć sobie ten zestaw i po prostu powiedzieć Wam, czy to mi się podoba, czy nie. 76 154 zasadzka dewiantów, 197 klocków i 89,99 katalogowo trzeba zapłacić, żeby sobie go zakupić. Trzy minifigurki, no i cóż, trzeba otworzyć. Zaraz złożymy i zrobimy recenzję, także zapraszam i zostańcie ze mną. A pudełko prezentuje się w ten oto sposób. Mamy ciekawą grafikę, jak zawsze na tych marvelowskich zestawach. Fajnie to wygląda. Mamy postaci z filmu, których do końca nie znam, ale też mamy trzy minifigurki i one wyglądają całkiem fajnie. Zobaczymy sobie, jak to wszystko wygląda w rzeczywistości. Mamy Tenę, Makkari oraz Gilgamesha. No i tutaj logo Eternalsów, które mi się kojarzy z euro. <laughs> Podejrzewam, że nie tylko mnie. No ale cóż, otwieramy sobie za chwilę. Jeszcze rzut z drugiej strony. Tutaj jakaś scena, podejrzewam, z filmu. Otwieramy sobie pudełko. Jest instrukcja, są naklejki. Dobra, i to wszystko. Dwa worki. Jest arkusz naklejek, prezentuje się tak, nie ma tego dużo. No i instrukcja. No i cóż, idę złożyć i widzimy się za moment. Zestaw jest już zbudowany. Tak na gorąco, co mogę powiedzieć, to to, że figurki są naprawdę ciekawe, a konstrukcja, no cóż, konstrukcją zajmiemy się za chwilę, więc na początek spojrzymy sobie na figurki. Figurek w tym zestawie mamy trzy. Mamy tutaj Tenę, mamy Makkari oraz Gilgamesha. Jeżeli chodzi o postaci z filmu, z komiksu, nie mam bladego pojęcia, o co chodzi. Muszę obejrzeć film, żeby zapoznać się z tym uniwersum Marvela, jest mi ono na chwilę obecną obce. Postaram się Wam opowiedzieć o figurkach, tak jak one wyglądają, jak zostały zrobione. Zaczniemy sobie może od Theny, która wydaje mi się taką najciekawszą figurką. W kolorze tan posiada taki fajny strój, grana chyba przez Angelinę Jolie, jeżeli chodzi o sam film. Jako akcesorium posiada taki pałąk zakończony długim sztyletem w takim pomarańczowym, transparentnym kolorze. Całkiem fajna ta broń. Odłożymy sobie ją na bok, a jeżeli chodzi o figurkę, no to blond włosy, takie Kapitan Marvel, ten sam kolor tutaj posiadała. Dwa wyrazy twarzy. Pierwszy ma taki bez wyrazu twarzy, może o taki nie pokazujący zbytnio ani uśmiechu, ani żadnej innej mimiki. Natomiast drugi wyraz twarzy już taki wściekły, gotowa do ataku. No i widzicie, nadruk z tyłu bardzo ciekawy, jest kontynuacją tego, co jest z przodu, a z przodu prezentuje się to tak, mamy tutaj zadrukowane nóżki, torsik i naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Te złote elementy świetnie tutaj się odblaskują. Naprawdę bardzo dobra figurka. Makkari, która również ma bardzo ciekawy torsik. Świetne są te nadruki, również bardzo ładnie zadrukowane nóżki. Te złote takie nici tutaj z tym bordowym kolorem na szarym kombinezonie fajnie, naprawdę bardzo ładnie się prezentują. Dwa wyrazy twarzy, jeden taki zniesmaczony, z drugiej strony prezentuje się już trochę tak bardziej uśmiechnięta. Jeżeli chodzi o włoski, to ma czarne włosy z takim długim warkoczem, naprawdę ładnie to wygląda. No i kontynuacja nadruku również bardzo fajna. Jak akcesorium ma tą taką płomienną strzałkę. Gilgamesz. No i tutaj zielony i złoty kolor, taki bardzo ninjagowy chyba strój, ale również bardzo ładnie nadrukowany. Również świetnie nadrukowane nóżki, bardzo dokładnie. Naprawdę te nadruki na każdej figurce wyglądają bardzo dobrze. Kontynuacja tego z tyłu. Jeżeli chodzi o akcesorium, no to ma dwie takie złote pięści, którymi wali mocno i kojarzy mi się to z Hulkiem. Nie wiem czemu, chociaż no tak kojarzy mi się z Hulkiem. Włoski czarne, dwa wyrazy twarzy. Ten, co sobie wybrałem na front, ma uśmiechnięty, szczerzy zęby i drugi taki zatroskany i zmartwiony. I tak prezentują się figurki, które mamy w tym zestawie. A konstrukcja to rzeczony Dewiant. Również postać mi obca, aczkolwiek mogę wnioskować, że postacie, które przed chwilą sobie omawialiśmy, te minifigurki zostały zaatakowane przez tego potwora, który pochodzi z jakiegoś uniwersum. A prezentuje się w taki oto sposób. Jest to stwór kroczący na czterech nogach, do tego ma takie łapy potężne. Prezentują się one w ten sposób. Możemy sobie to wszystko odginać.
Te nogi możemy poruszać, więc możemy sobie w jakichś tam sytuacjach takich dynamicznych ustawiać tą figurkę tego stwora. Nie mogę zbyt wiele powiedzieć. Jeżeli chodzi o konstrukcję, no fajnie, że to jest takie ruchome, ma tutaj takie, nie wiem, czy to włosy, jakieś macki, które również mamy tutaj w tych częściach tych łap. Fajny mają kolor zdecydowanie. Może postaram się to pokazać w ten sposób. Taki transparentny, ale z domieszką takiego jakby oleju. No fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o ten element akurat. Mamy też głowę tego potwora. Mamy dwa nadrukowane elementy, które są tutaj oczami. I to są jedyne dwa nadrukowane elementy w tym secie. Reszta to naklejki. Głowa ruchoma, tutaj mamy, nie wiem, czy to uszy, rogi, coś w tym stylu. Również możemy sobie do góry, na dół to poruszać. Głowa jest w pełni ruchoma, pysk również. Jeżeli chodzi o dynamikę tego stworzenia, no to fajnie można sobie to wszystko tutaj odwzorować i jeżeli chodzi o bawialność, no to na pewno można się tym pobawić. Jeżeli chodzi o fajność i to, jak to generalnie wygląda, no to nie moja bajka. Bardzo przypomina mi to zestawy Ninjago, za którymi nie przepadam i właśnie tego typu potwory no, nie spełniają moich oczekiwań zestawów Lego i po prostu mi się nie podobają. Jednakże do zabawy mamy trzy figurki, mamy takiego potwora, którego możemy sobie gdzieś tam na pewno przebudować. 197 elementów w zestawie. No i tak to się prezentuje. Podsumowując, zestaw 76-154 to zestaw w moim mniemaniu mało ciekawy. Jeżeli chodzi o konstrukcję, nie podoba mi się to, ja tego nie kupuję. Natomiast jeżeli chodzi o figurki, to tak, zdecydowanie warto kupić ten zestaw. Chociażby dlatego, żeby mieć wszystkie figi po kolei sobie je zbierać, jeżeli chodzi o Eternalsów. Nie wiem, czy tych zestawów będzie więcej w przyszłym roku. Podejrzewam, że jeżeli wyjdzie druga część filmu kiedyś tam, to kolejne zestawy się pojawią, ale te figurki z czasem mogą stać się całkiem ekskluzywne. 89,99 katalogowo trzeba zapłacić, żeby dostać ten zestaw. Na pewno gdzieś można dostać już go taniej, taka jest cena katalogowa. No i tak jak wspomniałem wcześniej, konstrukcja nie dla mnie, ale figurki jak najbardziej tutaj warto po nie zdecydowanie sięgnąć. Czy będę pchał się w kolejne zestawy z Eternalsów? Nie wiem, ponieważ większość z tych zestawów posiada właśnie takie stworzenia. No i tak naprawdę co mnie interesuje, to tylko i wyłącznie figurki. Nie wiem, jak bricklinkowo, cenowo wyglądają same figurki, jeżeli chodzi o ich kupno. Myślę, że zamiast kupować pełne zestawy, wolałbym sobie ogarnąć tylko figi, ale to tak jak mówię, to tylko moje zdanie wyłącznie. Dla kogoś, kto był już na filmie i ma może większe pojęcie na temat tychże potworów, może to się wydawać bardziej ciekawe. Na chwilę obecną ja filmu nie oglądałem, więc ja tego nie kupuję. No ale cóż, decyzję pozostawiam Wam i tak jak wspomniałem wcześniej, oczywiście figurki zdecydowanie warto. Tyle ode mnie na dziś. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o filmie, jeżeli go oglądaliście, co sądzicie o tych setach Lego, które dostaliśmy z Eternalsów. No a my widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Cześć!